Serdecznie dziękuję za zaproszenie na dzisiejsze spotkanie. Od razu, no niestety usprawiedliwię naszego szefa, bo przed chwilą wysłał SMS, to czeka w kolejce do lekarza, więc coś czuję, że no, mam nadzieję, że my wystarczymy tutaj w tym naszym gronie i to te miłe słowa, które pan przewodniczący pomówił w stosunku do nas, my oczywiście przekażemy to prezydentowi, bo to są dla niego słowa, a nie dla nas.
A. Nie, no, taka sytuacja to tak. No prosiłbym.
To my jesteśmy, tak powiem, grzecznymi rzemieślnikami, pracownikami pana prezydenta. Proszę państwa, no w związku z tym, że takie powiedzmy sobie dwa słowa wstępu były od pana przewodniczącego, to no ja pozwolę sobie, że już tak powiem, nie będziemy tutaj w tym dużym składzie omawiać wszystko to, co było w minionych latach. Troszkę się rzeczy udało. To, co najbardziej tak powiem, zasługuje na docenienie, to przede wszystkim bardzo dobrą współpracę pomiędzy prezydentem Januszem Kotowskim a całą Radą Osiedla, a panem przewodniczącym. Serdeczne podziękowania. Bo proszę państwa, sami wiecie, jakby no, rola prezydenta czy w ogóle Urzędu Miasta jest no, generalnie po to, żeby służyć, tak? Natomiast co by tu dużo mówić, no, nie jest aż taka duża rzesza urzędników, że my wszystko dojrzymy, każdy szczegół, każdą potrzebę wyłapiemy na czas, zidentyfikujemy jakieś bolączki. To świetnie wypełnia Rada Osiedla. Świetnie tą rolę pełni pan przewodniczący Gabkowski. Co by tu dużo powiedzieć, no, jeden z najaktywniejszych przewodniczących Rad Osiedli.
No dziękuję, ja pochwaliłem, to nie prezydent.
Nie, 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 chciał się zemścić.
Natomiast,
No może
Dzięki mieszkańcom.
tak.
Tak to.
proszę państwa, my mamy co miesiąc takie spotkania z przewodniczącymi Rad Osiedli, na których spotkaniach jest również pan Jan. Natomiast no to jest tak, że pan Jan no nie tylko korzysta z tych spotkań, ten cały miesiąc przerwy również wypełnia swoją obecnością urząd i tak powiem widzimy go właściwie codziennie. Ale proszę państwa, powiem tak, to co powiedziałem na początku, jest tak, że my wszystkiego nie widzimy.
Woleliby nie, ale...
To trzeba się do tego jasno przyznać, nie widzimy wszelkich tych takich drobnych rzeczy, które państwu się tak powiem na co dzień tutaj przydarzają i na które państwo zwracacie uwagę. Często nawet prosicie o spotkanie, zgłaszacie się do nas, zapisujecie się na spotkania, to czasami trzeba poczekać, czasami nie, no, czasami sprawa wymaga, tak powiem, pilności załatwienia i wtedy się pojawiają radni osiedla, za to im dziękujemy, bo to też, takie powiem, na miejscu takie najlepsze wyczucie. Wiedzą to, co państwo zgłaszacie. My jesteśmy tutaj dzisiaj też, żeby no, wysłuchać przede wszystkim no właśnie tych potrzeb, tych bolączek, bo no, mówię, tych miłych słów to już chyba na dzisiaj dosyć. Jesteśmy głównie po to, żeby posłuchać tych cierpkich słów. Pewno też państwo takie macie.